Co to są te timelapsy? Są to filmy poklatkowe zrobione ze zdjęć. Żeby przyspieszyć jakieś zjawisko, musimy po prostu między kolejnymi zdjęciami no, zrobić jakąś przerwę, tak żeby powycinać z tej osi czasowej połowę, siedemdziesiąt pięć procent, dziewięćdziesiąt procent czasu i zostawić tylko co niektóre klatki, później je złożyć i przeliczyć do postaci materiału wideo i wtedy te zjawiska, które zachodzą bardzo wolno, wydają się nam szybkie i to jest najbardziej interesujące w tej technice. A zadajcie sobie pewnie pytanie, czy timelapse jest łatwiejszą formą do robienia pejzaży, czy trudniejszą. Jeżeli nie umiesz dobrze fotografować pejzażów, no to możesz być dobry technicznie w timelapsach, ale one nie będą interesujące. Natomiast jeżeli dobrze fotografujesz krajobrazy, no to myślę, że będzie ci łatwiej, ponieważ pokonasz pewną barierę techniczną i rozszerzysz swoje możliwości, swoje umiejętności na właśnie robienie timelapsów. Ta metoda umożliwia uzupełnienie możliwości, jakie ci daje dane miejsce. To znaczy, czasem można zrobić fajne, ciekawe zdjęcie pejzażowe i niekoniecznie timelapse, film poklatkowy będzie interesujący, będzie ciekawy i odwrotnie. Czasem po prostu pogoda jest niezbyt interesująca, niezbyt ciekawa i zrobimy timelapsa, te zmieniające się warunki pogodowe będą zarejestrowane, ale w zasadzie na tym możemy zakończyć, nie musimy robić zdjęcia, bo zdjęcie, pojedyncze zdjęcie, stały obraz nie będzie za bardzo porywający dla oglądającego. Zjadłem zęby Po wycieczce w Pieninach pomyślałem, że wykonam timelapsy i później opracuję je we własnym zakresie. Zdecydowałem się na takie bardzo zaawansowane techniki, czyli chodziło tutaj, że fotografuję scenę, która ma dość dużą rozpiętość tonalną. Na początku jest bardzo ciemno, a później jest bardzo, bardzo jasno. Pomyślałem sobie, że ja to sobie po prostu ręcznie poskładam, wywołam te zdjęcia partiami i będę je przyciemniał i właśnie wyszło mi taki koszmar, jak tutaj przed chwilą widzieliście. Masa błędów, migotanie obrazu i pomyślałem sobie, kurczę, coś tu jest nie tak, tędy droga. I zacząłem drążyć i przeczesywać internet w poszukiwaniu jakiegoś sensownego rozwiązania. Okazało się, że nie jest to takie proste. Głównie to migotanie mnie tutaj bardzo doskwierało.